Cześć, witajcie z tej strony MotoFanPRL. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać wydech od jawki. Tak on się prezentuje. Jest to malowany na szaro farbą żaroodporną. Od środka i na zewnątrz. No i cóż, został wyczyszczony, odtłuszczony, no i omalowany. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Na kamerze nie wygląda jak biały, ale normalnie jest jasno-szary. No i cóż, to by było na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Sorry, że jest taki króciutki, no ale nie ma tu nic do gadania więcej. No i cóż, dziękuję Wam za ponad 100 subów. Lecimy po 110. No i nie wiem, piszcie, czy chcecie jakiś inny, kolejny filmik. Nie wiem, co nagrywać, o jakiej tematyce. Teraz omalowałem wydech, no to mam o czym nagrywać, ale tak ogółem to nie wiem. Od środka na zewnątrz i wszędzie jest omalowany. Jeszcze nie dosechł tak idealnie, ale cóż. Tutaj, jak widzicie, w środku jest wszystko tak, jak powinno. Czyli jest ten środek cały, ten co wygłusza trochę. Więc jawka będzie na pewno cichsza od ogara z pustym wydechem i dziurami. No i cóż, tak to wygląda. Od drugiej strony wygląda to tak niecodziennie, jeszcze tak nie widziałem w wydechu. Jest takie coś i tutaj wchodzi kolanko. No. Wczoraj to wypalałem. W sensie nalałem trochę rozpuszczalnika i podpaliłem. No i coś tam w tego nagaru się spaliło, no i wyleciał. No i cóż, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję Wam bardzo za chyba 106 subskrypcji. Cześć.